Według mnie nieograniczoność i niezliczoność nie oznaczają tego samego. Dzisiaj jest wtorek, 20 maja 2025 roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami dotyczącymi różnicy między nieograniczonością a niezliczonością. Przede wszystkim nieograniczoność różni się od niezliczoności pod względem znaczenia. Gwiazdy są jednym z najpowszechniejszych przykładów, jakie kojarzą mi się z niezliczonością. Być może człowiek potrafi zliczyć, ile gwiazd świeci na czystym nocnym niebie, ale na pewno nie potrafi zliczyć, ile gwiazd istnieje w Drodze Mlecznej. Można zaś przypuszczać, że gwiazdy w Drodze Mlecznej są niezliczone dla ludzkości, lecz nie można na tej podstawie dojść do wniosku, że są one nieograniczone. Szacuje się, że w Drodze Mlecznej istnieje ponad 100 miliardów gwiazd. Chociaż jest to niezliczona liczba gwiazd w naszej galaktyce, ta liczba jest jednak skończona, a zatem ograniczona. Wszechświat jest jedynym przykładem, jaki kojarzy mi się z nieograniczonością. Według jednej z najpopularniejszych teorii dotyczących kosmologii Wszechświat jest nieograniczony i nieskończony. W nieograniczonej przestrzeni Wszechświata istnieje niezliczona liczba ciał niebieskich, które obejmują jednak ograniczoną przestrzeń kosmiczną. Chyba oznacza to, że nieograniczoność może zawierać w sobie niezliczoność, ale nie odwrotnie. Z bardziej praktycznej perspektywy niż kosmicznej zakładam, że istnieją niezliczone możliwości w życiu człowieka, ale na pewno nie są one nieograniczone. Przykładowo podczas podróży dookoła świata podróżnik mógłby natknąć się na niezliczone osoby, z którymi mógłby uczestniczyć w niezliczonej, lecz ograniczonej liczbie scenariuszy. Niektórzy ludzie mówią jednak, że mają nieograniczone możliwości życiowe, ale sądzę, że to nie może być prawda. Według zdrowego rozsądku ludzie, jako śmiertelnicy, mają ograniczoną długość życia, energię, umiejętności, zainteresowania, zdolności itp., więc ich możliwości życiowe zawsze pozostaną ograniczone.